Hejka wszystkim, tu Zylcia i zapraszam Was na kolejny filmik na moim kanale. Pamiętajcie, żeby już na wstępie zostawić przycisk subskrybuj tutaj na dole wraz z dzwoneczkiem, aby mieć powiadomienia o moich najnowszych filmikach na kanale. A także nie zapomnijcie o łapce w górę na wstępie. I dzisiaj lecimy z pierwszym filmikiem z serii Back to School. Serio, bardzo się nie mogłam doczekać tej serii, bo ja uwielbiam serię Back to School i czekałam na to, może nie całe wakacje, ale od kilku tygodni już na to czekałam i w końcu nagrywam dla Was Back to School. I pierwszym takim odcinkiem, jak już widzicie po tytule, jest y, shopping, czyli zakupy szkolne razem ze mną. Pójdziemy sobie do Selgros'a i popatrzymy sobie, jakie ten sklep oferuje nam artykuły szkolne i może coś kupimy. Potem będzie także haul zakupowy, także będziecie mogli zobaczyć, co dokładnie kupiłam. Ale dzisiaj jedziemy na zakupy szkolne, także zapraszam do oglądania.
A ten brać czy nie, Ola?
Mm, ładny, bierz.
Dobra, biorę.
Okej. Idziemy dalej.
W ogóle nie.
Są jakieś takie troszkę dla młodszych chyba, tak mi się wydaje. Chodźmy może tam o, na początek. Chodź. Ja chciałam coś takiego, bo takie są jakieś... O, tu jest taki zestaw, Madzia, zobacz. Madzia, zobacz.
O.
Znalazłam tutaj takie idealne, ponieważ one są z kółkami, a ja uwielbiam takie na kółkach. I teraz tak, wezmę sobie taki na kółkach i jeden taki. I one tak mniej więcej wyglądają w środku, zobaczcie. Coś takiego. I pierwsza strona ma coś takiego, że tutaj mamy taką zakładkę, tam coś można włożyć. Więc takie coś biorę. I te do innych przedmiotów.
Czekaj.
A ty jak, Madzia?
Um, no mam takie.
Mi się strasznie, patrzcie, podoba mi się strasznie ten kolor. I to ten.
On jest bardzo...
To mi się strasznie podoba.
Ten no.
I patrzcie, to jest nawet, wygląda jakby serii do paznokci.
Jeszcze takie normalne linie.
Ale nie, to jest w linie. Więc jeżeli byśmy znaleźli jeszcze takie, to bym wzięła.
Są tutaj.
Patrzcie, są. Także biorę te dwa jeszcze.
Dobra. Już sobie odhaczam.
Tak, pokaż listę. Madzia sobie zrobiła listę.
Tylko, tylko te, tylko do matematyki i do polskiego mam po dwa, to bez sensu wszędzie dałam. A teraz mam W O S i E D B.
To jeszcze takie są. Mi się takie podobają jeszcze zeszyty. Takie mi się podobają, ale ja ogólnie stwierdziłam, że w tym roku chcę takie zeszyty na kółkach, więc takiego zeszytu po prostu nie będę brała. On jest naprawdę ładny, ma strasznie ładną okładkę, ale go ja już takich nie biorę. W tym roku już nie. A tu jeszcze jest taki fajny.
Coś takiego. Już miałam taki w tamtym roku podobny. Um, albo coś takiego też jest super. Ty też bierzesz? Macia chyba bierze ten, co ja, ale on jest w sumie fajny, więc... Czy to jest taki, jaki miałam, czy jakiś inny?
Nie, nie, chyba to nie jest taki.
Bo jeżeli jest... Zaraz sprawdzimy. Nie, to jest taki sam, bo właśnie patrzyłam i są tylko dwa wzory, powiem wam.
On jest najładniejszy właśnie.
Właśnie, że jest tylko ten i jest ten, ale ja chcę je rozróżniać, bo ja te zeszyty będę brała do rozszerzenia. A te reszta tych takich tutaj mniejszych będą do zwykłych przedmiotów. I tak sobie pomyślałam, że chyba mi nie starczy do wszystkiego.
To sobie wezmę do biologii.
Jakby tak mi się wydaje, nie? No bo zobacz.
Że co?
To nie starczy mi do wszystkiego. Do polskiego, geografia, angielski. I teraz trzeba tutaj zobaczyć tak, tu mamy tylko ile zeszytów?
No tam jest Ola pięć.
Tu jest pięć zeszytów, więc będzie do pięć, sześć, siedem, osiem.
Ale to nie są takie same?
osiem przedmiotów. Madzia mi właśnie jest, powiedziała, że one są takie same i ma rację. Bo zobaczcie na to, że tutaj mamy tak o. Praktycznie takie same są, bo ten o zeszyt jest taki sam jak ten. Ten jest taki sam jak ten, więc one są po prostu się powtarzają. Więc odkładamy to, biorę inne. Bo nie chcę powtarzających się. Muszę sobie znaleźć inne na kółkach.
Ola, mogę ci powiedzieć...
Te na kółkach są naprawdę najlepsze.
Mogę ci powiedzieć... Ola, no.
Stwierdziłam, że wezmę tylko ten i ten, ponieważ one się nie powtarzają. Powiem wam, że ja chciałam kupić taki jeden długopis, który podobno jest naprawdę super. Tylko ogólnie tu mamy wszystkie długopisy. Nie po tej stronie, tylko po tamtej. To musiałabym znaleźć w moich screenach, ponieważ kiedyś zrobiłam screena tego, nazwy tego długopisu dokładnej, ponieważ no, słyszałam, że ten długopis jest naprawdę fajny i widziałam to na TikToku. Także teraz robię poszukiwanie tego długopisu, tylko najpierw muszę znaleźć screena z nazwą tego długopisu. Znalazłam już długopisy i jest to takie, coś takiego. Takie chciałam właśnie, żeby było soft feel, że wiecie, gładkie pisanie. To mamy żelowe. Oraz tutaj także jest um, gładko pisze, szybko schnie, więc takie są po prostu idealne, które są właśnie soft, takie z takim gładkim właśnie pisaniem.
To jest...
To są po prostu najlepsze. Madzia sobie tutaj wzięła jeszcze jakieś yy, zakreślacze.
Cyrkle, zakreślacze, kon, gumkę do mazania, kątomierz.
No ja jeszcze tego nie wzięłam. Ja dopiero wziąłem kilka zeszytów i długopisy. Ona tutaj łazi i wszystko bierze.
No nie wszystko.
I jeszcze bym coś potrzebowała, właśnie typu zakreślacze, tylko w tej mniejszej wersji.
Ale te są fajne.
Nie, bo takie właśnie kolory mam, chociażby coś w...
To tam są na samym początku.
Zobaczcie, tu mamy taki, takie coś, taki cały zestaw. Powiem, że ja mam ten, ten, ten i ten kolor bez tego właśnie żółtego i pomarańczowego. Więc nie wiem, czy by się opłacało brać to. Um, ale ceny tutaj niestety nie ma. Coś nie. Czekajcie, chyba na dole jest. Chyba to jest ta cena. Nie, to są cztery kolory. Może to dziesięć, nie, to nie jest dziesięć.
Czekaj, Ola zaraz przyjdzie.
Dobra.
Ale też to chciałam.
E, a gdzie są te mniejsze, co brałaś? To jeszcze są na sztuki. Także są neonowe, nie tylko takie pastelowe. Ale ja teraz szukam tego, co Madzia miała. Czyli takie, o, w tej mini wersji właśnie to. Więc to raczej wezmę. Bo to ma fajny kolorek. I są fajne takie dosyć cienkie. A powiem wam, że mi się już w sumie kończą. Co wzięłaś?
E, zakreślacze?
Takie cienkopisy.
No tak.
Takie w mini wersji. Długopis?
I nie, to już wcześniej był ołówek automatyczny.
A, dobra.
On się nie kończy w ogóle.
Ja jeszcze potrzebowałabym korektor. Więc akcja szukania korektora.
Ja już wziąłem. Ten korektor tam przy biku.
No wiem, wiem, ale chodziło mi, żeby taki korektor, coś w tym stylu, w taśmie, bo ja lubię to w taśmie.
A, w takiej taśmie? To tutaj jest na górze. Nie wiem, czy korektor, czy to taśma, ale na samej górze to nad tym.
Um, korektor Mouse Big, czyli korektor w takiej właśnie myszce, coś takiego. A to jest naprawdę super, to jest według mnie lepsze niż jakiekolwiek inne. I wzięłabym jeszcze taki korektor, albo ten korektor. Dobra, weźmiemy ten i go pakujemy. Tak się na razie wszystko prezentuje, zobaczcie. Niby mało, ale niby dużo, bo jednak tych długopisów po prostu jest tutaj masa, serio. Jeszcze trzeba, będę, będę musiała jeszcze zeszytów trochę dobrać i takich różnych innych rzeczy. Magda tam jeszcze czegoś szuka, sobie nawet nie wiem, czego szuka. Madzia, czego ty szukasz? Zobaczcie, mamy tutaj jeszcze teczki. Zobaczcie, tutaj mam jeszcze jakieś różne teczki, takie różne fajne inne rzeczy. Ale czy by nam się przydały, no nie wiem.
E, na zeszyty poprawki.
Ja raczej zeszytów nie będę oprawiała. A to z tej racji, że no zobaczcie, jak poprawić, jak oprawić zeszyt w folię, jak ma takie kółeczka, to to nie ma sensu. Eee, no dobra, mi się wydaje, że z tej alejki całej to chyba wszystko. Chociaż nie, ołówki. Wzięłabym sobie ołówki. Takie dwa dosyć dobre ołówki. Albo kilka dobrych ołówków. Na pewno nie te zielone. Powiem wam, że ja nie, nienawidzę tych zielonych ołówków. One są dla mnie koszmarne. Serio, nienawidzę. Więc raczej bym wzięła coś takiego. Dobra, weźmiemy coś takiego. One mogą być dobre. One chyba są dobre.
Ten to, czekaj.
Wezmę te. Hmm, chyba reszty rzeczy nie potrzebuję.
Wszystko resztę mam, bo naprawdę dużo rzeczy mi zostało z poprzedniego roku. Tu mamy też jakąś taką alejkę, ale to są też takie rzeczy, chyba bardziej wam powiem, że do klas jeden trzy może, bo tutaj mamy jeszcze takie, wiecie, kredki, plasteliny. A raczej to już mi się nie przyda. Ale nie, te długopisy są fajne. Podobają mi się. Zobaczcie, jak one są piękne. Strasznie mi się podobają. Albo na przykład coś takiego. Też jest spoko. Też nie, te są lepsze. Właśnie znalazłam tutaj coś takich zestawów yy, geometrycznych, a ja ostatnio swoją linijkę zgubiłam i nie mam linijki, więc yy, dobrze sobie właśnie przypomniałam. I raczej chciałam coś takiego. To jest spoko. Bierzesz też? Czy masz?
Ja już wzięłam ekier- kątomierz, bo mam wszystko w domu z tamtego roku.
Dobra. Jeszcze to. I idziemy po resztę zeszytów.
No.
I po jeszcze jakieś kilka rzeczy i chyba będzie wszystko. To jeszcze są zeszyty z takimi właśnie kółkami. I mamy tutaj różne jeszcze więcej do wyboru niż w poprzednich tych alejkach. I wydaje mi się, żebym wzięła któryś, ponieważ mam troszkę ich mniej. Więc wzięłabym taki. To na pewno, bo mi się strasznie podoba. Um, myślę, że ten też bym mogła wziąć. Także ten też bierzemy. Um, ten z syrenką, no nie wiem, też się zastanowię. Co dalej mamy taki w stylu takim drewnianym jakby, co nie wiem. Tu już się powtarzają, powtarzają się. Ten taki nie mój styl. O, i tutaj mamy kolejny kółka. Tak. Zobacz, coś takiego. Ładny, więc biorę. I jeszcze czy jakieś są? Właśnie nawet nie wiem, bo tutaj jest tego tyle, że one się w większości też powtarzają. Ale wezmę teraz ten z syrenką, jakby się potem... Chociaż nie, patrzcie, tu jeszcze jest taki ładny. Chociaż nie, dobra, syrenka chyba jest lepsza. Także wezmę jeszcze ten z syrenką. I zaraz obliczę, te, czy to są wszystkie, których będę potrzebowała. Ponieważ, no wiecie, bez sensu brać troszkę ich za dużo. Wystarczy po jednym do jednego przedmiotu i tylko właśnie do matmy, do polskiego. Yy, po dwa. Liczyłam wszystkie i wszystkich jest wystarczająco, tylko jeszcze brakuje mi do jednego przedmiotu. I muszę znaleźć podobnie coś do takiego właśnie zeszytu. Teraz znalazłam coś idealnego do geografii i jednak takie coś wezmę. Teraz już wam pokazuję.
Że znalazłam jeszcze coś takiego pięknego i to jest mega śliczne. Także to też biorę. Coś jeszcze?
Już prawie wszystko. Jeszcze tylko... Y, z...
A właśnie, nie pokazałam, że ja jeszcze wzięłam taki piórnik. Coś takiego, strasznie mi się spodobał, nie wiem czemu. I jeszcze teraz wzięłam coś takiego, takie już dwa cieniutkie, coś na typu plastykę czy geografię, czy Boże, plastykę czy religię.
Ono to było do tego podobne, co mówiłaś.
Tak, coś takiego, no.
No.
Ym, I czy coś jeszcze bierzesz?
Tak. Bo ja z tym W O S-em i E D B mam tyle samo lekcji, co wtedy.
Okej.
Okej.
Czyli to też bierzesz, okej.
No.
I co jeszcze, Madzia?
Co?
Aha, tak, chciałyśmy jeszcze wziąć mini kalendarzyki.
Jeszcze piórnik wezmę.
Nie. I znalazłyśmy coś takiego tam, o, tam w rogu. Madzia, kalendarz <laughs> trzeba szukać.
Kalendarza?
No, a jaki wziąć piórnik?
Ten.
Pokaż. No, on też mi się strasznie podobał, tylko mi by się tam nic nie zmieściło. Dlatego ja wzięłam y, ten.
O, to jest kalendarzyk.
Wzięliśmy coś takiego. Dwa takie kalendarzyki fajne. Tu mamy coś. Zobaczcie. Ojejku, nie mogę tego otworzyć. O, dobra. I jeszcze drugie. O, tak trudno otworzyć, bo jedną ręką nagrywam. E, mamy tutaj właśnie daty, wszystko super, także idealne do zapisywania czegokolwiek. Zestaw korektorów, który powiem wam, że jest y, troszkę tańszy, w sensie troszkę droższy, ale się go bardziej opłaca kupić niż takie. Więc bierzemy taki potrójny. Jeszcze koszulki, ponieważ już nam się skończyły w domu. Także możemy wziąć jeszcze koszulki sobie. Um, no i jeszcze poszukujemy cały czas um, naklejek na zeszyty i nie możemy ich znaleźć. Ale myślę, że tak naprawdę to wszystko wzięłyśmy, wszystko jest ok. Jakby nie mówię, że jest tutaj za mały wybór, bo naprawdę jest dosyć duży w Selgrosie, więc polecam, polecam. Ogólnie myśleliśmy, żeby jeszcze pojechać do Auchan, ale tak sobie pomyśleliśmy, że wszystko mamy, więc raczej nie pojedziemy już do Auchan, bo nie ma to. Hejka, ja już wróciłam z zakupów i mam tutaj pełną reklamówkę rzeczy, całą reklamówkę. I stwierdziłam właśnie, że nie będę pokazywać wam tego na tym odcinku, tylko w kolejnym odcinku będziecie już mieć filmik z całym haulem zakupowym, co dokładnie kupiłam. Zobaczcie tak mniej więcej, co tutaj kupiłam. Mogliście zobaczyć mniej więcej na tych zakupach. Nie chcę tutaj pokazywać wam dokładnie, bo wszystko zobaczycie właśnie w najnowszym za niedługo filmie. Także co, ja się z wami żegnam, ponieważ to tyle w tym filmiku. Mam nadzieję, że ten odcinek z takim właśnie, mm, z takim chodzeniem po sklepie wam się podobał. No i wyczekujecie teraz na haul zakupowy tych wszystkich rzeczy, także no. Dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że filmik wam się podobał i do zobaczenia w kolejnych filmikach na moim kanale. Pa, pa!